Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Poprawnie. Witam po kilku miesiącach przerwy od wrzucania przeze mnie filmów. Musiałem zrobić sobie chwilę oddechu, chwilę przerwy od regularnego publikowania tutaj różnych analiz prawnych, ale teraz mam nadzieję, że już co niedzielę, tak jak dawniej, uda mi się wrzucać nowe nagrania. Tymczasem zaczynamy od bardzo poważnego tematu, tematu bardzo trudnego, wywołującego skrajne emocje, tematu prawa aborcyjnego. Zbliża się pierwsze czytanie obywatelskiego projektu wprowadzającego m.in., i to jest właśnie główne założenie tego projektu, legalną aborcję, tak zwaną aborcję na życzenie do trzeciego miesiąca ciąży. W tym filmie omówię główne założenia tego projektu, te zgodne z konstytucją i te, które wywołują bardzo duże wątpliwości i z pewnością nie mogą zostać wprowadzone do polskiego porządku prawnego. Jeżeli chodzi o główne założenie ustawy, to takie hasło reklamujące w zasadzie całą tę ustawę, czyli legalna aborcja do trzeciego miesiąca ciąży. Jest to przepis, który wywołałby dużą rewolucję w polskim prawie aborcyjnym, ale jest to przepis, który jak najbardziej można pogodzić z polską konstytucją, aby osoby w ciąży mogły wykonać aborcję na życzenie do trzeciego miesiąca. Tutaj nie będę powielał argumentacji doktora Kamila Stępniaka, link macie w opisie. Wyjaśnił on dokładnie, dlaczego takie rozwiązanie byłoby jak najbardziej zgodne z polską konstytucją, pomimo tego, jak bardzo prawo aborcyjne zostało ostatnio zaostrzone przez znany Wam wszystkim wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Wyrok, nie wyrok w zasadzie. Mimo tego wyroku moglibyśmy dzisiaj rozszerzyć prawo do aborcji w drodze ustawy, w drodze nowelizacji ustaw, które już mamy i taki właśnie jest plan. Ale nie jest to jedyne założenie tego projektu. Projekt modyfikuje również przesłanki przeprowadzenia aborcji po 12 tygodniu, po tym trzecim miesiącu. Można to zrobić przede wszystkim wedle tego projektu w sytuacji, w której ciąża zagraża, no oczywiście życiu osoby ciężarnej, ale również jej zdrowiu fizycznemu i psychicznemu. A więc mamy tutaj dodaną przesłankę tego zdrowia psychicznego, czyli czegoś, czego dzisiaj w ustawie o planowaniu rodziny i ochronie płodu ludzkiego nie mamy. Jest to więc pewne rozszerzenie i według mnie jest to jak najbardziej zgodne z konstytucją. Wprowadzenie takiej właśnie nowej przesłanki. Kolejna zmiana to powrót, no w zasadzie nie do końca taki dokładny powrót do tej przesłanki, która została usunięta przez wyrok Trybunału Konstytucyjnego, do tej przesłanki źle nazywanej przez niektórymi eugeniczną. Twórcy chcą bowiem, aby do 24 tygodnia ciąży można było ją usunąć ze względu na stwierdzone medycznie nieprawidłowości rozwojowe, nieprawidłowości genetyczne płodu.
Jest więc to rozszerzenie tej przesłanki, którą mieliśmy wcześniej, przed wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, bo wtedy była mowa o bardzo poważnych, najpoważniejszych wadach płodu. Tutaj, tak jak usłyszeliście przed chwilą, te wady są wskazane w sposób ogólny, tak? Więc można byłoby przeprowadzić aborcję w przypadku no już nie tylko tych poważnych wad, ale również takich pomniejszych stwierdzonych przez lekarza. To na pewno spotka się z dużą krytyką, bo to jest jeszcze kilka kroków dalej niż było przed tym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego za czasów tej poprzedniej przesłanki. I w takim wypadku już określenie tej przesłanki aborcją eugeniczną już nieco bardziej do niej pasuje. To oczywiście jest nacechowane tak pejoratywnie, to źle brzmi, ale to już bardziej ta przesłanka zbliża się do tej aborcji eugenicznej. Z pewnością zostanie to zauważone w trakcie debaty w Sejmie. Ostatnia przesłanka aborcji do 24 tygodnia ciąży to sytuacja, w której ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego, na przykład w wyniku jakiegoś przestępstwa, na przykład przestępstwa zgwałcenia. Dzisiaj oczywiście również mamy taką przesłankę, ale projekt wprowadza niezwykle ważną zmianę, niezwykle istotną. Modyfikuje sposób, w jaki jest stwierdzone zaistnienie tej przesłanki. Bo dzisiaj sprawę najpierw musi zbadać prokurator, organ szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości. Natomiast projekt wprowadza sytuację, w której osoba w ciąży po prostu oświadcza, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego. Nie jest do tego zaangażowany ani sąd, ani prokurator, żaden organ wymiaru sprawiedliwości. Jest to rozwiązanie, które na pewno nie przejdzie, mówiąc kolokwialnie, nie może znaleźć się w polskim prawie, ponieważ no niestety tutaj, znaczy stety, niestety, projektując przepisy trzeba myśleć również o ich nieuczciwym zastosowaniu, bo jest to możliwe. My musimy wziąć pod uwagę wszystkie możliwości, nawet kierując się najbardziej szczytnymi ideami przy wprowadzaniu takiego projektu. Do czego zmierzam? Ano do tego, że jeżeli wystarczy do stwierdzenia, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego, wystarczy samo oświadczenie osoby w ciąży, no to wówczas pozostałe przepisy ograniczające aborcję w zasadzie stają się bezprzedmiotowe. Bo oto każda osoba będzie mogła powiedzieć, ta ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego. Nikt tego nie sprawdza. Nie ma żadnych przepisów mówiących o tym, że na przykład takie oświadczenie jest składane pod odpowiedzialnością karną, pod rygorem odpowiedzialności karnej, jak za składanie fałszywych zeznań. Zobaczcie, to już dużo więcej by tutaj zmieniło.
Projektodawca również nie pokusił się, skoro nie pasuje projektodawcom dotychczasowa procedura, czyli stwierdzenie tego przez prokuratora, nie pokusił się o jakiś przyspieszony tryb z zaangażowaniem sądu. No to już byłoby dużo lepsze, tak? Jakiś tryb naprawdę kilkudniowy. No w niektórych przypadkach mamy takie sytuacje, że naprawdę sąd szybko orzeka, na przykład w przedmiocie tymczasowego aresztowania, więc jak najbardziej można by było tutaj wymyślić jakieś takie rozwiązanie, ale to zaproponowane z pewnością się nie ostanie w tym projekcie. Projekt wprowadza również zmianę tak zwanej klauzuli sumienia, ogranicza zastosowanie tej klauzuli sumienia, a także nakłada na jednostki, które postanowiły, że będą świadczyć usługi, tak, związane z opieką pacjentów będących w ciąży. Projekt nakłada obowiązki na te podmioty w zakresie zapewnienia zastępstwa, jeżeli ktoś powoła się na klauzulę sumienia. To jest bardzo dobre. Klauzula sumienia to jest bardzo takie kontrowersyjne, skrajne rozwiązanie i jednak nie może ono doprowadzić do tego, że ktoś będzie pozbawiony świadczenia opieki zdrowotnej. Więc trzeba wymyślić bardzo sprawny system, aby móc znaleźć jakieś zastępstwo i ta ustawa, ten projekt tej ustawy coś takiego właśnie proponuje i za to na pewno należy pochwalić jej twórców. I w tym momencie docieramy do przepisu, który mnie osobiście zdziwił najbardziej. Zdziwił, no niestety negatywnie. Przepis ten wprowadza usunięcie, tak, czyli usuwa za pomocą tej ustawy nowelizującej, usuwa dwa artykuły z kodeksu karnego. Artykuł 152 i artykuł 157 z literką A. Co my w nich mamy? Otóż artykuł 152 nakazuje ukarać osobę, na przykład lekarza, który wykonuje aborcję w sposób sprzeczny z ustawą, a więc w sposób na przykład sprzeczny z tymi przepisami, które zostaną może wprowadzone w drodze właśnie tego projektu. Czyli jeżeli ktoś wykona aborcję na życzenie w piątym miesiącu, w ósmym miesiącu, tak, czyli z przekroczeniem tej granicy do trzeciego miesiąca, tak jak tutaj stanowi ten projekt, no wówczas popełnia przestępstwo. Ten przepis musi istnieć, dlatego żeby te granice, jakiekolwiek granice aborcji wyznaczone przez ustawę, żeby były rzeczywiste. Aby ich przekroczenie spotykało się z jakąkolwiek karą. Jeżeli nie będzie kary, nie będzie sankcji, to nie potrzebujemy żadnych przepisów ograniczających dostępność do aborcji. Usunięcie tego przepisu, artykułu 152 Kodeksu Karnego, stoi w totalnej sprzeczności z całym projektem i oczywiście byłoby niezgodne z konstytucją, bo wówczas eliminowałoby jakąkolwiek ochronę życia płodu, ochronę istnienia tego płodu i zaprzeczyłoby bardzo wielu zasadom konstytucyjnym i myślę, że również też zamysłowi części projektodawców na pewno i dużej części społeczeństwa, która poparła ten projekt, przede wszystkim to hasło aborcji na życzenie do trzeciego miesiąca, nie dłużej.
Jeżeli chodzi o artykuł 157 z literką A Kodeksu Karnego, który również ma być usunięty, wydaje mi się, że tutaj wkradło się jakieś niezrozumienie tego artykułu, ponieważ jego zadaniem jest ochrona osób, które no właśnie chcą być w ciąży, chcą urodzić zdrowe dziecko, ponieważ chroni je w takiej sytuacji, znaczy zabrania robienia, mówiąc kolokwialnie, krzywdy płodowi w sposób sprzeczny z wolą osoby w ciąży. Czyli na przykład, jeżeli ktoś poda środki poronne bez woli, bez wiedzy, bez zgody osoby w ciąży, wówczas popełnia to przestępstwo, jeżeli dojdzie do jakiegoś uszczerbku na zdrowiu płodu. Jeżeli ktoś uderzy taką osobę i dojdzie do uszkodzenia płodu, ale nie jego śmierci, no wówczas również naraża się na odpowiedzialność karną. Tego przepisu nie można po prostu usunąć. Nie jest tak, że lekarz, który wykonuje zgodnie z prawem zabieg medyczny i przez przypadek naruszy płód, zagrozi jego zdrowiu, wówczas będzie odpowiadał z tego artykułu. No wystarczyło przeczytać paragraf 2 artykułu 157a Kodeksu Karnego. Tam jest to bardzo dokładnie wyjaśnione. Myślę, że usunięcie tych dwóch artykułów, no to jest taki bubel tego projektu, więc jak sami widzicie, projekt ma dobre strony i złe strony, w zasadzie jak każdy projekt, który jest procedowany przez Sejm. Chcę, żeby bardzo wyraźnie tu wybrzmiało, że nie opowiadam się za żadną tutaj ze stron. Bardzo dobrze, że ten projekt jest procedowany, że będzie debata na ten temat, że jest próba, mówiąc brzydko, odkręcenia tego błędu w postaci wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który ma bardzo niebezpieczne skutki dla naszego społeczeństwa. Ten projekt jest to również wyrażenie woli w drodze obywatelskiej inicjatywy ustawodawczej. Wyrażenie woli bardzo dużej części naszego społeczeństwa i bardzo dobrze, że sięgamy po takie instrumenty, bo takie instrumenty właśnie gwarantuje nam konstytucja. Musimy umieć z nich korzystać. Liczę na merytoryczną debatę. Mam nadzieję, że takowa nastąpi. Nagrywam ten film po to, abyście znali dobre i złe strony tego projektu, abyście mieli pełny obraz sytuacji, bo wydaje mi się, że wszystko to zostało przykryte przez hasło aborcja na życzenie do trzeciego miesiąca, a cała reszta, o której tutaj w tym filmie powiedziałem, jakoś tak gdzieś tam zniknęła i chyba nie bardzo jest wiedza, że takie przepisy są właśnie w tym projekcie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Zapraszam Was na mojego Instagrama, tam dyskutujemy również o tego typu kwestiach na bieżąco każdego dnia. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.